Witam w trzeciej edycji, trzeciej już teraz w edycji Bingo Slamu po polsku.
To ja jestem za tym. Pukają w parapet okna. To jest słowo pojedyncze. Zapasy.
Twórczość. Może tak. Patrzyły. Słowo patrzyły.
Wojtek Kuczok, gnój. Być malarzem. Przez zaschnięte gardło. Nie odezwawszy się.
Własnym.
Bawimy się dalej, piszcie, bądźcie kreatywni i widzimy się. Zabawa trwa dalej. Każdy drugi wtorek miesiąca, deadline do ostatniego dnia miesiąca i rezultaty tak jak pensja pierwszego dnia miesiąca.